I już mamy połączenie na antenie pani Elżbieta Nowalska. Elu, witam cię serdecznie.
Witam Państwa wakacyjnie.
No właśnie, wakacyjnie, powinno być spokojnie, relaksująco, tak jak to przystało na wakacje, jakoś tego nie widać. U nas przynajmniej nie. Czy nad Wisłą i Odrą spokojniej życie płynie? Ponoć tak.
Pewnie zależy u kogo, jak się sprawy mają, ale myślę, że w ogóle mamy takie czasy szalonej aktywności każdego z nas i zawodowej, i sprawach osobistych. Mówi się, że czas nam się kurczy. On wprawdzie się nam nie kurczy, tylko w ciągu jednej godziny mamy tak wiele myśli przez nas przebiegających, uczuć, fal i jeszcze różnych obowiązków, spotkań. Jesteśmy po prostu bardziej aktywni, a czas wakacyjny, ten cudowny czas, który nam się kojarzy najczęściej z mniejszą ilością obowiązków i kontaktem z naturą, no po prostu przemieszczaniem się, odwiedzaniem innych nowych miejsc. Okazuje się, że też nie jest dla ludzi teraz takim czasem, że położysz się na plaży i leżysz, bo jednak ludzie też preferują aktywną formę wypoczynku, wyjeżdżają na jakieś obozy tematyczne, rozwijają swoje pasje, czyli no też nie jest tak, że leżą, śpią, jedzą i nic nie robią. Jesteśmy bardzo aktywni, ale myślę, że to z jednej strony no, urok naszych czasów, czasów, które oferują człowiekowi coraz więcej możliwości. Kiedyś tego nie było. Jak kiedyś jako dzieciak byłam raz na pół roku albo na rok w kinie, to teraz, jak słyszę, niektórzy chodzą 2 razy w tygodniu do kina na przykład. No więc mamy więcej takich ofert, więcej możliwości, ale też jest prawdą, że jak się tak człowiek zaczyna rozkręcać w myśleniu, w działaniu, to wydaje się, że się zatrzymać nie za bardzo nam udaje. I dlatego też i świat wymyślił medytację, czas na uspokojenie, wymyślił nam pomysł bycia w odosobnieniu. W Polsce modne staje się, szczególnie dla świata biznesu, spędzanie urlopu w jakiejś pustelni, w klasztorze. Ktoś zostawia za drzwiami telefon komórkowy i pozostaje sam ze sobą. I okazuje się, że nawet jeżeli mamy piękne sukcesy w życiu, to ten moment dla siebie jest potrzebny. No i właśnie te momenty dla siebie to pora, kiedy czytasz książkę, która ci pomaga myśleć spokojnie, mądrze, uspokaja ciebie. To czas, kiedy oglądasz może faktycznie i film, ale przede wszystkim jest to czas, który ci pomaga usłyszeć swoje własne myśli, skupić się na własnych uczuciach, bo od nich się nie ucieka, nawet w wakacje. Przeciwnie, wtedy, gdy jesteśmy gdzieś na urlopie, tym bardziej myślę, że te refleksje do nas przychodzą. Patrzymy na zachody i wschody słońca, podziwiamy piękne widoki tej ziemi, patrzymy w palące się ogniska, na płynące strumienie wody. I to jest taki wspaniały czas, kiedy człowiek dotyka tych wszystkich subtelności dotyczących w ogóle naszego życia, jego sedna, celu, wartości. Dotykamy istoty w ogóle istnienia. Okazuje się, że moment, w którym mogę się uspokoić, mogę pomyśleć o pięknie, a nie tylko o trudnościach, nieszczęściach i wszystkich kataklizmach tego świata, to moment szalenie nas regenerujący, poprawiający naszą wewnętrzną kondycję. Mówi się, że to czas taki na doładowanie energetyczne. I można powiedzieć odwrotnie, to jest czas, w którym uświadamiasz sobie, że nie warto tracić na próżno energii swojego życia, że to jest coś, z czym też trzeba się liczyć, co należy inwestować szalenie mądrze, bo przecież istotne jest nasze samopoczucie i żebyśmy potem już będąc w ferworze życia mogli stanąć na wysokości zadania. Takie czasy i tacy my. Z jednej strony chcemy wszystko zrobić, żeby było najpiękniej, posprzątać, świetnie wykonać swoją pracę zawodową, chcemy ładnie wyglądać, chcemy stosować wszystkie nowości sugerujące nam, jak ładnie wyglądać, zdrowo się czuć. Tego jest bardzo dużo, bardzo dużo. No ale tak jak chciałam podkreślić, w tym wszystkim tak ważne jest zastanowienie się, co ja czuję, co tak naprawdę myślę, co mi się podoba, a co mi się nie podoba, co ja takiego bym chciała dla mojej przyszłości, która w końcu nie będzie splotem przypadków, tylko czymś, co wynika z mojego dzisiejszego do niej nastawienia, moich marzeń i mojej aktywnej życiowej pracy.
Myślę, że również uczestniczenie chociażby w takich treningach czy kursach energetycznych, które prowadzisz, Elu, na temat wewnętrznego rozwoju człowieka, jest dużo miejsca na to, żeby się właśnie wyciszyć, zanurzyć w sobie i tak przewartościować, prawda? Przemyśleć, co jest ważniejsze dla mnie, jak ja się czuję w tej chwili spokoju, co dla mnie jest korzystne, bo fala tego szybkiego życia bardzo szybko potrafi wciągnąć.
Tak, tak, tak.
Człowiek nawet potrafi nie zauważyć, kiedy w umyśle zrobi się nagle zakręt, natłok tych myśli i no za tym idzie oczywiście zmęczenie, wyczerpanie, choroby, bo to jest taki naturalny proces niewłaściwego podążania za rytmem naturalnym życia.
Tak, no jest tak bardzo powszechne wśród nas mówienie nie mam czasu, nie mam czasu.
Tak.
Tak na dobrą sprawę to my mamy czas, tylko jest kwestia, jak go organizujemy, na co go przeznaczamy. Wspomniałaś, Basiu, o kursach, o różnych spotkaniach. To jest moment, który ciebie jako człowieka obliguje do tego, by zorganizować sobie tę chwilę właśnie na taką refleksję o sobie. I ja chciałabym mocno podkreślić, że te momenty refleksyjne odczuwania siebie, zwracania uwagi na swoje uczucia, to nie jest jakieś samo biczowanie się, to nie jest jakaś forma umęczania się i masochizmu osobistego. To przede wszystkim poszukiwanie tych pomysłów na dzisiaj, na jutro, to uświadamianie sobie, co powtarzam w kółko bez przerwy, a to mi szkodzi. Czyli jest to też taka pewna, nazwijmy to, praca związana z tym, co dzieje się w aktualnym naszym życiu. Ja kocham wizję, którą świat duchowy roztoczył w przekazach. Jest to wizja ukazująca nas, ludzi, nasze życie, cały świat, który nas otacza, nie jako splot przypadków albo jako z góry oznaczony kierunek rozwoju, konkretne zdarzenia, które muszą nas spotkać, tylko że jest to coś w akcji, w ruchu, z czegoś wynika coś konkretnego. Jeżeli zależy mi, żeby ten konkret się pojawił, to muszę się postarać, czyli jest mowa o tym, że my kreujemy to wszystko. No więc gdy mówię, że nie mam czasu na to, żeby pomyśleć o sobie, poczuć siebie i nawet tak ślicznie, pozytywnie dochołbić siebie za to, że żyjemy, że się staramy, że jakiś w końcu każdy z nas ma te swoje sukcesy życiowe, to piękna chwila, warto taką zawsze znaleźć. Wakacje to też taki czas odrywania się od kontekstu, w którym jesteśmy, od tej energii, schematów, nawet terytorium, do którego żeśmy się przyzwyczaili i które, że tak powiem, ciągle z nami ma do czynienia i nagle jedziesz w miejsce, w którym na przykład nigdy do tej pory nie byliśmy.
I w tym nowym miejscu my mówimy nowa energia, nowi ludzie, czasami inna kultura. I gdzieś daleko het za nami pozostały te wszystkie determinacje, te związki międzyludzkie, te wyzwania, problemy. I to jest bardzo dobry moment właśnie na to, żeby popatrzeć z dystansu na to wszystko i by się tak nie spieszyć wtedy, gdy jesteśmy na tych wakacjach, nawet z osądzaniem swojego życia z tej wakacyjnej perspektywy, tylko tak spokojnie pomyśleć o tym, że w gruncie rzeczy jest to bardzo ciekawy scenariusz filmu, który kręcimy z dnia na dzień, a jesteśmy w nim w roli głównej.
Taka prawda. Poza tym to, co zauważam w tym całym biegu, napędzie dzisiejszych czasów naszego życia, powstaje wiele takich ułatwiających życie furtek. Kiedyś trzeba było sobie wszystko ugotować, wszystko zdobyć, kupić, znaleźć na to czas. W tej chwili można sobie pomóc w życiu, korzystając, nie wiem, w Polsce myślę, że jeszcze więcej tego jest, ale my w Chicago mamy tak dużo możliwości kupienia gotowych, gorących, prosto z pieca wspaniałych polskich dań, nie tylko polskich, bo to są kuchnie całego świata, ale mówię na przykład, kto jest bardzo przywiązany do polskiej kuchni. I to są naprawdę bardzo przystępne ceny i ja jestem niezmiernie wdzięczna, że w ogóle coś takiego powstało. Kiedy przyjechałam do Stanów Zjednoczonych, to raz w tygodniu w sklepie mogła być ciepła ryba, a tak to kiełbasa. Dzisiaj mamy wszelaki, cały asortyment rozmaitych dań wegetariańskich i mięsnych, jakie kto woli. Także to życie też wychodzi nam naprzeciw, też podaje rękę, żebyśmy tak nie musieli wszystkiego sami robić. Jak to moja koleżanka mówi, zostaw coś Bogu. <laughs>
No właśnie, mamy już ten system wspierania się, uzupełniania, pomagania jeden drugiemu, nawet poprzez to, że zatrudnisz kogoś do pomocy. Ale myślę, że w tym wszystkim tkwi jeszcze ten jeden temat wykorzystania każdej chwili, żebyśmy ją mile wspominali. Właśnie teraz miałam 4 dni warsztaty, prowadziłam w Polsce i mówiłam taki przekaz do ludzi o tym, żeby każda chwila naszego życia była taką, którą na pewno będziesz wspominać, bo ona po prostu była super. I wtedy może nie mówmy, nie mam czasu, tylko zwracamy uwagę na jakość tych chwil, jakość spędzonych godzin w ciągu dnia, żeby na przykład dzisiejszy dzień, 19 sierpnia 2019 roku, wspominała z jakiegoś powodu, żebym się cieszyła myśląc, że ja ten dzień przeżyłam, bo spotkało mnie coś miłego, ja coś miłego zrobiłam. I wtedy, gdy nam się tak namnoży tych chwil w ciągu miesiąca i roku, to podejrzewam, że Coraz bardziej będziemy dochodzili do wniosku, że na takie chwile warto jest mieć czas. One muszą być przez nas po prostu zorganizowane. Czas na swój sposób też jest pewną drogocennością, chociaż świat duchowy mówi bądź ponad czasem, ale mają wtedy na myśli to, żebyśmy tak się nie przywiązywali do tego, że już tyle lat naszego życia minęło, że no właśnie już jest godzina 20, no i co z tego, może pewną rzecz zrobisz o 21. Ale znowu uśmiechanie się do czasu jako przestrzeni, która pomaga mi się zorganizować, jest po prostu wspaniałym pomysłem. Obyśmy my siebie nie definiowali taką niesamowitą, jak teraz się obserwuje, determinacją tej obowiązkowości. Ludziom się ręce trzęsą z pośpiechu, bo już się denerwują, czy ze wszystkim zdążą. To jest coś okropnego. Żyć należy w miarę spokojnie, nawet jak się spieszymy i wsiadając do samochodu złościmy się, że mamy akurat korek na ulicy i może nie dojedziemy gdzieś na czas, to bez przesady. Kiedyś jeszcze jako dziewczyna przed studiami pracowałam w pewnej instytucji i mój szef miał taką świetną zasadę, ja do dziś ją pamiętam. Wiesz, mówił Eluniu, jeżeli nawet mam się spóźnić na jakieś ważne spotkanie, to nie robię z siebie, wiesz, takiego błazna, w domyśle idioty. Nie biegnę zadyszany, spocony, z wywieszonym językiem do pasa, tylko owszem, idę szybko, ale nie przesadzam, bo gdy wejdę na to spotkanie, nie chciałbym, żeby wszyscy na mnie patrzyli jako na kogoś, kto właśnie rzutem ostatnim na taśmę się rzucił, tylko że mam w sobie godność, taką klasę życiową. Zawsze fajniej jest wyjść za 5 minut wcześniej niż za późno, ale jak wiemy, czasami się różne rzeczy w życiu zdarzają. I tak samo w życiu ludzie się denerwują. Kobiety mówią, mam 35 lat i ojej, już się denerwuję, bo jeszcze nie zakochała się tak naprawdę i nikt jej nie pokochał. No zaczekaj, po co pośpiech? Przyjdzie, pojawi się. Ciesz się życiem, bo tą nerwówką odpychasz tę sytuację w gruncie rzeczy, na które czekasz, bo tak działa ta przestrzeń. No więc piękne nasze życie i piękne chwile, ale zapewne jest też takie wyzwanie przy tej obfitości ofert i tego, co byśmy chcieli zobaczyć, dotknąć, posmakować, by dokonywać wyborów. Celem jest nasza realizacja. Czasami z czegoś trzeba zrezygnować. Nie mogę być na dwóch seansach w kinie jednocześnie. Muszę wybrać któryś z filmów. Za jakiś czas może pójdę na ten następny, ale bez nerwów. Te nerwy to w ogóle nam do niczego nie są potrzebne. Tak mówimy, Basiu, dzisiaj wakacyjnie, ale czas wakacji, szczerze mówiąc, dobrze ten nastrój przenieść na cały nasz rok. I co z tego, że śpimy w swoim łóżku, a nie w jakimś hotelu? Co z tego, że patrzymy na ten sam widok z okna, a nie ten inny gdzieś w pięknych rejonach świata? Obyśmy byli nastawieni do siebie i do swojego życia, że to jest wyjątkowa chwila, którą przeżywamy. Każdy dzień. Czy się coś udaje, czy nie udaje. Jest to wyjątkowa chwila, bo my w niej jesteśmy. No i to trzeba doceniać.
To jest tak naprawdę stan umysłu, prawda? Bo tak jak mówisz, Elu, nie każdego może stać na piękne wakacje, ale jeżeli już mam ten wolny czas, to nawet nazywając ten czas wakacjami, można zmienić rytm życia, robić dokładnie inne rzeczy, aniżeli codzienne, rutynowe, które wykonujemy, bo musimy.
Oczywiście. Tak.
I tak sobie ten stan umysłu przeprogramować na czas wakacyjny dla siebie. Robić coś dla siebie, cieszyć się tym czasem i <laughs> to wszystko zależy od naszego podejścia, prawda? Dlatego te nauki o rozwoju wewnętrznym są pomocne, bo one właśnie nakierunkowują na ten stan umysłu zrelaksowany, wypoczęty, łaskawiej patrzący na wszystko, co się dzieje dookoła, nie tylko na to, co piękne, ale nawet na to, co niedoskonałe. Taka jest rzeczywistość, więc nie oczekujmy, że nagle wszystko będzie tak, jakbyśmy chcieli. Jest jak jest, ale we wszystkim można zobaczyć coś ładnego.
Tak, oczywiście. Ja ostatnio słyszałam osoby przekomarzające się, kto szybciej ile kilometrów przejechał na rowerze, kto szybciej przebiegł jakiś dystans. A ja słyszę z przekazów zupełnie inne zdanie. Jedź, ale niech ci to sprawia przyjemność. To nieważne, ile kilometrów przejedziesz. Ważne, żeby człowiek czuł radość i jedność z chwilą, w której jedziesz na tym rowerze. Biegniesz, owszem, ale pozwól sobie, żeby twoje ciało płynęło, pięknie się ruszało w tym biegu, a nie bądź kimś sztywnym, napiętym i ciągle myślącym o tym, że niedługo powiem, jak szybko jakiś dystans udało mi się przebiec. Czyli mówię o pewnej rywalizacji, o pewnym ściganiu się ludzi, a to naprawdę nie ma sensu, bo dla nas, na nas w ogóle świetnie wpływa na nasze zdrowie, kondycję też ciała, no i to samopoczucie, o którym, Basiu, mówisz, to, że ta chwila nam przynosi przyjemność. Jeżeli płynę, to nie tak, że od razu muszę wszystkich prześcignąć, tylko pływanie sprawia mi radość. Jestem szczęśliwa, gdy płynę, gdy mogę zanurzyć się w wodzie. Jeżeli wstydzę się zatańczyć, dlatego że wokół tańczą ode mnie o wiele lepiej, to popełniam błąd. Mam ochotę zatańczyć, podoba mi się muzyka, więc staję na parkiecie i zaczynam tańczyć tak, jak po prostu mnie ciało prowadzi. I to jest piękne.
No też trzeba się wyzbyć tego wartościowania i tego poczucia, że zaraz wszyscy nas albo skrytykują, albo w jakiś sposób skomentują. Pozwólmy sobie na radość czerpania ze wszystkich chwil każdego dnia, wszystkiego, co po prostu jest możliwe, żeby z nich czerpać. Tak z uśmiechem na ustach.
Tak by było najlepiej. Myślę, że cały tutaj problem polega właśnie na tej konkurencji, na tym zachwycie preferowanego pięknego ciała z muskulaturą, opalonego, to co nam proponuje telewizja. Ale ciało czasami to aż jęczy od tych wszystkich wyzwań, bo chce po prostu spokoju. Niczego więcej. Jak się wsłuchamy w nasze ciało, to ono już naprawdę jest zmęczone tym dorównywaniem do jakiegoś sztucznego wzorca z telewizji czy z katalogu jakiegoś magazynu.
Oj, przypomina mi się teraz w Polsce kilka osób bardzo popularnych, myślę teraz o kobietach, nawet specjalnie pokazują zdjęcia. Wyszłam na plażę, mam brzuszek, mam bioderka, nie wstydzę się, jestem taka, jaka jestem. Kobiety, aktorki zaczynają pokazywać zdjęcia pokazujące, że po porodzie nie ma się od razu takiego pięknego brzuszka, tylko ten brzuszek mamy taki, jaki mamy. On dopiero po jakimś czasie najczęściej dochodzi do formy, przynajmniej u większości kobiet. I też jest taka tendencja, nie wstydźmy się tego, jacy jesteśmy. Koniec, wyszłam na plażę, jak się komuś nie podoba, to niech się nie patrzy, ja mam się czuć dobrze i mnie się to podoba.
Fantastyczne, oczywiście tutaj też można zobaczyć już korpulentne modelki, które już nie są takimi no, zupełnie prawie wysuszonymi młodymi dziewczętami, które później próbują naśladować ten nienaturalny model. Także też te aspekty już pojawiają się w życiu i pozwalają na spuszczenie powietrza z tego takiego bardzo już napompowanego balona nowości, fantastyki i tych wszystkich atrakcji, które aż do takiego stopnia naprawdę nie są nam <laughs> potrzebne w życiu. Przede wszystkim do szczęścia i odpoczynku.
No właśnie. Tym bardziej, że stresują ludzie. Po co mamy się stresować? Na stres zawsze się pewnie jakiś temat znajdzie w naszym życiu. Tak mam ochotę jeszcze raz powtórzyć, że każda chwila nasza zorganizowana po to, żebyśmy się czuli bardzo dobrze i korygowanie się w myśleniu, nie pozwalaj sobie człowieku na te smutki, bo z nich to nigdy nic dobrego nie wynika. Uśmiechajmy się, jednocześnie robiąc swoje i też starając się oczywiście w życiu, bo nikt nie mówi o takim totalnym leniuchowaniu, ale to, co najważniejsze, żebyśmy mogli cały czas wspominać, jak fajnie było i jak fajnie jest.
I niech tak będzie do końca tego lata i niech trwa nam jak najdłużej. Elu, dziękuję Ci pięknie za rozmowę.
A Państwa zapraszam na witrynę pani Elżbiety Nowalskiej www.nowalska.pl. Elu, miłej nocy, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję Państwu. Do usłyszenia.